Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak krok po kroku możesz wdrożyć AI, sztuczną inteligencję w swojej firmie. Pokażę Ci to na konkretnym przykładzie mojego klienta, gdzie pokażę Ci właśnie cały proces. Poznasz mnóstwo darmowych narzędzi, które właśnie pozwolą Ci wdrożyć AI w firmie. To wideo jest dla osób właśnie, które nie wiedzą, od czego zacząć wdrażanie AI w swoich firmach. To wideo jest również dla osób, które chcą zarabiać właśnie dzięki AI, bo wiedzę, którą tutaj poznasz w tym wideo, możesz właśnie wykorzystać, aby zarabiać na AI poprzez świadczenie usługi wdrożenia AI w innych firmach. To wideo również jest właśnie dla osób, które chcą zautomatyzować dzięki AI żmudne i monotonne zadania, które pochłaniają mnóstwo codziennie czasu, nie pozwalając tym samym właśnie na podejmowanie strategicznych działań, czy też właśnie na po prostu zwykłe przyjemności. Właśnie jeśli jesteś przedsiębiorcą, jeśli jesteś specjalistą, to właśnie masz prawdopodobnie te dwa problemy. Zbyt mała ilość klientów, co wiąże się właśnie bezpośrednio ze zbyt małą sprzedażą, brak Ci właśnie czasu, to o czym mówiłem, na strategiczne działania i na swoje zwykłe hobby i przyjemności. Także zobacz to wideo, bo jeśli wykorzystasz wiedzę, jeśli wykorzystasz narzędzia, które poznasz za chwilę w tym wideo, to pozwoli Ci to odzyskać nawet do 3 godzin dziennie właśnie dzięki automatyzacji sztucznej inteligencji w większości strategicznych, marketingowych działań w Twojej firmie. I tak jak powiedziałem przed chwilą, zrobimy sobie to na konkretnym przykładzie jednego z moich klientów, gdzie właśnie wdrażałem sztuczną inteligencję. Jest to mała, lokalna firma. To, co tutaj poznasz, całą tą wiedzę możesz wdrożyć, czy to bez względu na to, czy działasz obojętnie w jakiej branży, w jakiej niszy, czy działasz w małym mieście, tak jak właśnie tutaj przykład mojego klienta, czy też działasz też w dużym mieście. To, co tutaj poznasz, sprawdzi się w każdym tak naprawdę biznesie. I tutaj właśnie oczywiście dzięki właśnie wdrożeniu AI mój klient całkowicie zdominował pozyskiwanie klientów, całkowicie zdominował sprzedaż na tle swojej konkurencji w swojej niszy, w swoim mieście, tak? Zobacz, tutaj na konkretną frazę, która właśnie interesuje, że tak powiem, mojego klienta, na konkretną frazę, którą wpisują w internecie potencjalni klienci. Mój klient ma, że tak powiem, monopol. Mamy tutaj całkowitą dominację, jeśli chodzi o wizytówkę firmy na mapach Google. Tutaj również właśnie też widzimy zaraz pod mapami jego stronę mojego klienta, stronę internetową, która jest od razu pod mapami, tak? Czyli tutaj jest ekspozycja. Oprócz ekspozycji strony internetowej, oprócz ekspozycji na mapach Google, również widzimy w wynikach wyszukiwania Google film z YouTube'a. Ten film również stworzyła sztuczna inteligencja. I tutaj właśnie nade mną widzimy screen z fanpage'u na Facebooku klienta, gdzie mamy stworzony właśnie przez sztuczną inteligencję długi post. Więc tutaj też to pozyskiwanie klientów poprzez social media, poprzez Facebooka nastąpiło.
I co właśnie takiego konkretnego tutaj AI zrobiła dla tego mojego klienta? Przede wszystkim AI zaplanowała kalendarz treści na social media, tak? Stworzyła pomysły na tytuły, na treści na social media na całe miesiące do przodu. I teraz mając właśnie takie pomysły, możemy z tych pomysłów tworzyć właśnie dzięki sztucznej inteligencji całe treści na social media, tak? Na przykład posty pisane na Facebook, Instagram, LinkedIn. Mając te pomysły, możemy na ich podstawie stworzyć skrypty i całe teksty, całe scenariusze filmów. Filmów, które możesz zamieszczać na wszystkich social mediach, tak? Czyli YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, wizytówka Google, moja firma. To wszystko zrobiła tutaj sztuczna inteligencja i w tym właśnie wideo pokażę Ci, jak to zrobić krok po kroku i z jakich konkretnie narzędzi korzystać. Pokazywałem stronę internetową, która jest wysoko w wynikach wyszukiwania. Właśnie tutaj AI stworzyła na WordPressie dosłownie w kwadrans stronę internetową oraz pisze wpisy na blog. Wpisy na blog na tę stronę internetową, ponieważ wpisy pozycjonują tę stronę właśnie na pierwsze miejsce. I to wszystko na automacie dzięki właśnie sztucznej inteligencji i narzędzia, które tutaj pokażę, są w większości darmowe, mają swoje oczywiście wersje płatne, ale to, co tutaj widzisz, w zupełności wystarczą ich wersje darmowe. I też właśnie AI pomogła wypozycjonować wizytówkę właśnie tej firmy, wizytówkę firmy Google, moja firma, na pierwsze miejsce na mapach Google. Tak więc jeśli masz firmę, to zostań ze mną do końca, tutaj właśnie pokażę Ci, jak to zrobić krok po kroku, korzystając z darmowych narzędzi. I zachęcam Cię oczywiście do subskrypcji teraz tego kanału, ponieważ tutaj jest mnóstwo materiałów właśnie dotyczących marketingu internetowego, sztucznej inteligencji, tworzenia stron, zarabiania jako freelancer. Daj łapkę w górę, jeśli ten materiał już, że tak powiem, Ci się podoba. Więc zaczynajmy. Zaczniemy sobie właśnie od ogółu do szczegółu, czyli tutaj powiedziałem, że musimy zacząć od tych pomysłów, tak? I pierwsza strona to jest strona Answer the Public. To nie jest strona, która jest stricte związana ze sztuczną inteligencją, ale będzie takim świetnym przyczynkiem do tego właśnie, aby zrobić ten kalendarz, wygenerować nieskończoną ilość pomysłów na treści, tak? Na treści, które możesz publikować właśnie w formie pisanej, w formie audio, czy też w formie wideo. Oczywiście też możesz na tym zarabiać poprzez tworzenie tego typu treści dla innych firm, świadcząc właśnie taką usługę. I tutaj mamy taką stronę właśnie, tak jak powiedziałem, answerthepublic.com. Linki do wszystkich narzędzi, które tutaj omawiam w tym filmie, to w opisie tego filmu znajdziesz właśnie link, gdzie możesz właśnie wejść na stronę, gdzie są wszystkie linki i też wszystkie prompty, czyli Tutaj te komendy, które będę pokazywał, moje komendy, które wpisuję, czy to w czacie GPT, czy też w innym modelu językowym, to wszystko jest za darmo, możesz właśnie pod linkiem, który znajdziesz w opisie, zobaczyć. I mamy tutaj właśnie stronę Answer the Public. I Answer the Public jest świetną stroną, ponieważ, tak jak mówiłem, to jest ta kopalnia pomysłów. Na początku ustawiamy sobie język polski tutaj i kraj Polskę, tak? Interesuje nas tutaj oczywiście nasz region. I wpisujemy frazę, która dotyczy naszego biznesu, bądź też jeśli chcemy zarabiać na sztucznej inteligencji, biznesu, który dotyczy naszego klienta, tak? Jeśli na przykład jesteś właścicielem biura rachunkowego, to tu wpisz oczywiście biuro rachunkowe, księgowa. Jeśli jesteś prawnikiem, na przykład świadczysz porady prawne, no to porady prawne, tak? Biuro podatkowe. Słowo lub dwa słowa, maksymalnie trzy, które są związane z Twoją niszą. Ja tu dla przykładu wpisałem właśnie frazę sztuczna inteligencja, tak, aby pokazać Ci, jak to zrobić na moim przykładzie. I wpisując taką frazę, pojawi się właśnie taki kołowy diagram. I tutaj widzimy najczęściej zadawane pytania przez ludzi w Google, na YouTubie związane z Twoją niszą. Czyli jak ja wpisałem na przykład frazę sztuczna inteligencja, to widzę, że na przykład mamy tutaj 70 razy w miesiącu jest wpisywana fraza, co to jest sztuczna inteligencja, co to jest sztuczna inteligencja AI, tak? Takie frazy ludzie wpisują w Google. I to już jest świetna metoda na pomysły na treści. Każdy z tych właśnie pomysłów jest świetnym tytułem na treści na social media, ale my pójdziemy dalej, bo my jeszcze to wykorzystamy. My to wykorzystamy właśnie dzięki sztucznej inteligencji stworzymy wiralowe pomysły na treści. Ściągamy sobie ze strony Answer the Public te koło. Nad tym kołem w prawym górnym rogu będziesz miał właśnie taką możliwość ściągnięcia tego diagramu w formacie PNG. I wchodzimy na czat GPT. Wchodzimy na czat GPT i piszemy dokładnie ten prompt. Tak jak mówiłem, wszystkie linki do narzędzi, które omawiam w tym wideo, wszystkie prompty, które tutaj widzisz na ekranie swojego monitora, znajdziesz albo pod tym kodem QR, albo pod tym linkiem. W opisie tego filmu właśnie jest podlinkowany, tak, tutaj właśnie ten link, gdzie są te wszystkie narzędzia. I zobacz, co tutaj się dzieje. Jestem właśnie prompt, gdzie proszę sztuczną inteligencję, zadaję jej ten kontekst, ten awatar, aby wcieliła się w specjalistę do spraw mediów społecznościowych. I chcę, abyś pomógł mi znaleźć pomysły na wiralowe treści do moich social mediów, tak? I tutaj, co mamy tutaj wyboldowane, pogrubione, to jest właśnie opis Twojej działalności, bądź też jeśli chcesz zarabiać na sztucznej inteligencji, działalności Twojego klienta. Tutaj opisujemy w sposób jak najbardziej szczegółowy naszą firmę, tak? Czym się zajmujemy, jakie produkty, jakie usługi świadczymy, kto jest naszą grupą docelową, w jakim mieście działamy, czy to jest małe miasto, czy duże, kto jest naszą grupą docelową, naszymi klientami, tak? I tutaj Bardzo ważna kontynuacja tego promptu, tej komendy. Załączyłem obraz koła, które zawiera najczęściej wyszukiwane pytania i tu wpisujemy właśnie tę frazę, którą wpisaliśmy tutaj na stronie Answer the Public. W moim przypadku jest to sztuczna inteligencja, tak? I już po chwili mamy, po wpisaniu tego prompta, po tutaj wgraniu tego koła, mamy 40 wiralowych pomysłów na treści, które za chwilę sobie będziemy wykorzystywać. Oczywiście możemy w nieskończoność generować te pomysły na treści, bo ja poprosiłem w prompcie o 40 pomysłów, natomiast jeśli chcę kolejne 40 pomysłów, to wystarczy, że w kontynuacji rozmowy tutaj z czatem GPT, czyli z tym modelem językowym, który taką zrobił rewolucję. Oczywiście linki, tak jak mówię, do wszystkich narzędzi, do czata GPT, do Answer the Public i wszystkich narzędzi, które tutaj poznasz w tym wideo, znajdziesz, tak jak mówiłem, w opisie tego filmu. I jeśli chcemy kolejne pomysły na treści, to wystarczy, że tutaj napiszemy w oknie dialogowym z czatem GPT, napisz mi kolejne 40 postów. On napisze kolejne 40 pomysłów na treści. Jeśli chcemy znowu kolejne, to piszemy znowu prompt, napisz mi kolejne. I tak w nieskończoność możemy generować mnóstwo pomysłów na treści właśnie do social media, tak? I teraz, mając te pomysły, należy je oczywiście ubrać w posty. I tutaj mamy świetne, darmowe polskie narzędzie. Ma mega wersję swoją darmową, nazywa się WBox. wbox.pl i tam jest mnóstwo opcji, mnóstwo, to jest taki swoisty multi-tool, jeśli chodzi o narzędzia AI. I jedną z moich ulubionych funkcji właśnie na stronie wbox.pl jest możliwość pisania postów na social media, tak? Mamy w zakładce szablony, wchodzimy sobie właśnie w tę opcję post na social media i tutaj w kolejnym kroku wpisujemy pomysł, jeden z pomysłów, który wygenerował nam ChatGPT razem ze stroną Answer the Public, tak? Wklejam tutaj ten pomysł na treść. Wybieramy model językowy, możemy wybrać na przykład najnowszy model czatu GPT, czyli model 4o. Wybieramy ton głosu, może być to profesjonalny, może być przyjacielski, luźny, humorystyczny, tak? To w zależności oczywiście od Twojej niszy, od Twojej branży. Jeśli na przykład jesteś prawnikiem, no to oczywiście wybieramy opcję profesjonalnie. Jeśli natomiast działasz na przykład w branży rozrywkowej, może to być styl humorystyczny. I tu mamy szacowaną długość wyniku. Ja zawsze zostawiam tak jak jest domyślnie 400. I zobacz, mam piękny post, który mogę teraz wykorzystać. Mogę go wykorzystać na LinkedInie. Mogę zrobić z tego wpis na wizytówce Google Moja Firma, na Facebooku oczywiście, oczywiście na Instagramie, tak? Więc pamiętaj, że Trzeba tutaj sobie pomagać, trzeba łączyć ze sobą te narzędzia sztucznej inteligencji, ale też trzeba wiedzieć, jak raz stworzoną treść możesz wykorzystać, czyli optymalizuj swoją pracę, tak? Wykorzystaj raz stworzoną treść, gdzie się tylko da. Więc tutaj mamy ten pomysł, więc publikujemy w formie posta, tekstu na social media. A teraz już przejdziemy, jak mając właśnie pomysł na treści, stworzyć na tej podstawie filmy w 100% przez sztuczną inteligencję. Ale zanim Ci to pokażę, zachęcam Cię do zapoznania się z moim kursem AI dla biznesu. Absolutny bestseller. W ciągu pierwszych 3 dni ponad 250 sprzedanych dostępów. Link do tego kursu AI dla biznesu, czyli 6,5 godziny wiedzy właśnie o AI, o wdrażaniu AI i o zarabianiu na AI w opisie tego filmu. I teraz właśnie przejdziemy sobie już do tworzenia przez sztuczną inteligencję filmów. I tu masz też oczywiście dokładny prompt i na podstawie tego promptu, mając pomysły na treści, które pokazałem Ci, jak wygenerować, prosimy właśnie sztuczną inteligencję o wygenerowanie skryptu filmu na social media. W tym wypadku proszę właśnie o 45-60-sekundowy film. Nie sugeruj się, że tutaj jest podany TikTok, ponieważ tak naprawdę możesz umieścić później taki skrypt do tworzenia filmu i taki film na wszystkich social media. Jeśli chcesz na przykład stworzyć długi film, no to możesz napisać do tworzenia treści na YouTube'a i dokładny tekst do filmu na przykład, nie wiem, 2, 3, 10-minutowego. Tu tworzymy krótkie filmy, pokazuję na tym przykładzie i bardzo ważna część tego promptu, tej komendy. Informujesz ChatGPT, że chcesz, aby ten Twój film składał się z trzech części, tak? Czyli zaczepki, tego hooka, czyli tego, co zatrzyma uwagę w tym bardzo rozproszonym świecie widza, część główna oraz jakiś call to action, tak? Call to action może być różny. Zachęcasz do subskrybowania, do polubienia filmu, do zapoznania się z linkiem w opisie filmu z ofertą. Różne tutaj call to action, tak? I mając właśnie taki skrypt, który wygeneruje Ci sztuczna inteligencja, dokładny scenariusz, dokładny tekst do filmu, możesz wykorzystać jedną ze stron, które tutaj podaję. Świetna strona lumen5.com. Tam sobie wklejasz link, wklejasz skrypt, wklejasz scenariusz, wklejasz tekst do Twojego filmu i strona Lumen5 na tej podstawie stworzy Ci film, pobierze zdjęcia, stokowe filmy z banków zdjęć, które możesz oczywiście edytować, wrzucać swoje zdjęcia. I jeszcze dołoży do tego lektora AI w języku polskim. I zobacz, i taki film kilkudziesięciosekundowy,
Odkryj Live Apartments, twój idealny azyl blisko natury.
teraz właśnie widzisz ten film, który jest na YouTubie.
Oferujemy trzy
Jest to prosty filmik tutaj z ofertą właśnie mojego klienta i ten filmik, który został stworzony w 100% przez sztuczną inteligencję, pojawia się tutaj właśnie w wynikach wyszukiwania nie tylko na YouTubie, ale także w Google. Zobacz, na frazę kluczową mojego klienta pojawia się tutaj też właśnie ten film, czyli zbieramy sobie klientów na film z YouTube'a, który pojawia się właśnie na Google. Oczywiście taki film możesz wykorzystać sobie nie tylko na YouTubie, możesz go wrzucić na Facebooka. Strona, którą Ci wcześniej podałem, czyli Lumen5, tworzy filmy również w formacie pionowym, więc możesz stworzyć krótkie filmy typu rolki, które możesz wrzucać na TikToka, jako rolki na Instagrama, jako rolki na Facebooka, jako shortsy na YouTube'a, tak?
Apartamenty. Pięcioosobowe.
Więc jest to naprawdę świetne, niesamowite narzędzie.
Odkryj Live
Oferujemy kompleksowe rozwiązania dla małych firm, które są skuteczne, profesjonalne
Kolejne niesamowite narzędzie to Virbo.wondershare. Jest to też narzędzie, które ma swoją wersję darmową i to narzędzie właśnie tworzy tego typu proste, krótkie filmy. Ta pani nigdy nie powiedziała tego wideo, ta pani nawet nie istnieje, to jest awatar AI. Możesz sobie wykorzystać jeden z takich awatarów, wkleić tam skrypt Twojego wideo i ta pani to po prostu powie, tak?
i dostosowane do ich indywidualnych potrzeb. Pozwól nam pomóc Ci wzmocnić.
Wygląda bardzo naturalnie, bardzo naturalnie mówi. I zobacz, na stronie Virbo Wondershare masz kilkadziesiąt różnych szablonów, gdzie jest 300 awatarów. Ja wybrałem taką panią, która najbardziej wygląda, że tak powiem, etnicznie do naszej szerokości geograficznej, ale są tu różni ludzie, różne płci, dwie płci, więc możemy wybrać dany szablon. Są tutaj absolutnie różne nisze. Mamy tutaj niszę nieruchomości, tutaj jakiś salon beauty, tu sklep internetowy, tu jakiś specjalista AI, tak? Tutaj inny freelancer, tu specjalista do spraw finansów, także każdy tutaj może wybrać szablon tak naprawdę dla siebie i możesz tego typu klipy właśnie kręcić i sprzedawać w 100% przez sztuczną inteligencję oraz na tym oczywiście zarabiać pieniądze, bo tutaj podaję właśnie przykłady, jak to możesz wdrożyć w swojej firmie, zautomatyzować ten proces, co przyniesie Ci klientów, co jest równoznaczne z tym, że podniesie się Twoja sprzedaż, ale oczywiście możesz na tym zarabiać, świadcząc usługi, właśnie sprzedawać tego typu usługi dla innych firm. Jest bardzo duże zapotrzebowanie na tego typu usługi.
Oferujemy kompleksowe rozwiązania dla małych.
I to wideo tak naprawdę zostało stworzone przez kilkanaście minut, tak? I już ono na mnie mogłoby pracować.
Oferujemy kompleksowe rozwiązania dla małych.
I przypomnę, że link do strony Virbo, a także do wszystkich narzędzi, które omawiam w tym wideo, znajdziesz w opisie tego filmu. Wszystkie prompty, Również tam są. To oczywiście jest tylko namiastka tego, czego uczę w moim kursie AI dla biznesu, który trwa, bagatelka, 6,5 godziny. 6,5 godziny praktycznej wiedzy, kilkudziesięciu najlepszych darmowych i płatnych narzędzi AI, które możesz wdrożyć w swoim biznesie bądź w biznesie innych specjalistów, innych przedsiębiorców i na tym zarabiać, tak? Kilkadziesiąt różnych gotowych promptów, które aż się proszą, żeby je po prostu skopiować, wkleić i zacząć na tym zarabiać, bądź automatyzować żmudne i monotonne swoje zadania, tak? I powiedziałem, że mój klient również jest na pierwszej pozycji w wynikach wyszukiwania, jeśli chodzi o profil firmy, o wizytówkę firmy w Google Moja Firma. I w tym zadaniu pomogło inne świetne narzędzie, które nazywa się Localo. Localo jest to polskie narzędzie, które służy do pozycjonowania właśnie firm na mapach Google. Localo ma swoją darmową wersję, ale tutaj, jeśli mam być szczery, darmowa wersja jest bardzo, bardzo okrojona. Natomiast w wersji płatnej, no to tutaj już możemy sobie naprawdę mocno podziałać, bo możemy właśnie wypozycjonować naszą stronę, naszą firmę na mapach Google, ale też możemy na tym zarabiać, bo Localo ma mnóstwo świetnych opcji w wersji płatnej i jedną z nich jest właśnie automatyczne dodawanie postów, wpisów na wizytówce, gdzie możemy taki kalendarz tych wpisów dosłownie w 10-15 minut zaplanować na całe 30 dni do przodu. Localo napisze posty. Zobacz, jakie to jest tutaj właśnie w Localo proste. Wybieramy opcję utwórz post, dodajemy zdjęcie, wpisujemy tutaj właśnie tytuł naszego posta, który wcześniej wygenerowało narzędzie Answer the Public i zobacz, momentalnie strona, narzędzie Localo pisze nam taki wpis. Możemy też dodać przycisk, na przykład zadzwoń, możemy wybrać z kalendarza datę publikacji danego wpisu i tutaj mamy kalendarz dosłownie w 5, 10, 15 minut, w zależności od niszy, wygenerujemy, zaplanujemy taki kalendarz na 30 dni i to będzie pozycjonowało naszą wizytówkę Google Moja Firma. Mój link afiliacyjny do Localo również znajdziesz, tak jak mówiłem, w opisie tego filmu. Jest tam link do strony, gdzie podałem wszystkie narzędzia, które są tutaj właśnie wymienione w tym wideo i oczywiście na tym możesz zarabiać, bo możesz świadczyć taką właśnie usługę abonamentową, gdzie umawiasz się z firmą, że będziesz właśnie publikował jej 30 wpisów w ciągu miesiąca i wziąć za to właśnie kilkaset złotych. Ta praca zajmie Ci, tak jak tutaj Ci mówię, 5, 10, maksymalnie 15 minut, a śmiało możesz za to wziąć od 400 zł w górę za taki właśnie kalendarz treści na 30 dni do przodu, tak? Więc tutaj właśnie sztuczna inteligencja automatyzuje te nudne, żmudne, monotonne zadania, które są sexy jak obieranie ziemniaków, a Ty naprawdę możesz na tym zarobić pieniądze, bądź też odzyskać mnóstwo swojego czasu. I kolejny sposób, jak możesz właśnie wdrożyć, wykorzystać AI, sztuczną inteligencję w Twojej firmie, to stworzyć stronę internetową dosłownie w 15 minut na WordPressie, czyli nie na jakimś tam generatorze krzaku, który zniknie po 2 miesiącach, tylko właśnie na WordPressie, tak, który ma 20 lat tak naprawdę. I teraz dzięki właśnie takiemu narzędziu, które nazywa się ZipWP, możesz dosłownie w kwadrans stworzyć stronę internetową na WordPressie. Tutaj widzisz przykładową stronę dla jednego z moich klientów, która została właśnie stworzona dosłownie przez 15 minut. Sztuczna inteligencja zaplanowała strukturę tej strony internetowej, napisała teksty, które widzisz, wszystkie nagłówki, wszystkie treści zostały właśnie stworzone, zaplanowane przez sztuczną inteligencję, grafiki, które tutaj właśnie widzisz, zdjęcia zostały pobrane automatycznie przez sztuczną inteligencję z banku zdjęć. Tutaj też są artykuły, czyli wpisy na blogu na tej stronie internetowej i za chwilę pokażę Ci kolejne świetne dwa narzędzia, które właśnie napiszą dla Ciebie teksty na wpisy na blogu, na Twojej stronie internetowej i te wpisy będą pozycjonować stronę internetową, tak? ZipWP ma również świetną darmową wersję. Na moim kanale w ogóle ten kanał powstał z myślą o tworzeniu stron internetowych. Ja na tym zarabiam od 2010 roku. Tworzę strony, nagrywam na ten temat materiały właśnie na YouTube'a. Jest to największy kanał właśnie dotyczący też WordPressa, tworzenia stron, więc wiem, o czym mówię, bo na tym zarabiam i oczywiście możesz zarówno w ten sposób zarabiać, możesz nie tylko sobie stworzyć stronę, ale także zarabiać na tworzeniu stron internetowych. Na ten temat mam też dedykowany kurs, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu, czyli jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych i oraz oczywiście świadczyć tak zwane usługi komplementarne, czyli stworzyć stronę i poszerzać tutaj swoją ofertę, swoją usługę o te usługi komplementarne, jak chociażby właśnie wdrażanie AI w firmach, tak? Natomiast jeśli jesteś specjalistą, nie masz strony internetowej, to właśnie w moim kursie AI dla biznesu pokażę Ci, jak za pomocą WordPressa i narzędzia ZipWP stworzyć dosłownie w 15 minut swoją stronę internetową. Link do kursu AI dla biznesu, tak jak mówię, w opisie tego filmu, gdzie też właśnie jest lekcja, jak stworzyć stronę krok po kroku. I tak jak mówię, strona internetowa wpływa w sposób pośredni na pozycję Twojej firmy na mapach Google. Coraz większą rolę strona internetowa właśnie ma na pozycję firmy na mapach Google.
Trzeba stronę w odpowiedni sposób zoptymalizować. Na temat pozycjonowania wizytówek Google Moja Firma nagrałem w ogóle oddzielny film zarówno na YouTubie, ale mam też na ten temat kurs. Moje kursy tak w ogóle możesz kupić także w pakietach. Kupując je w pakietach zapłacisz sporo mniej, a także dostaniesz w bonusie książkę, której jestem współautorem. Także mamy tę stronę internetową, tak, którą stworzy nam AI tutaj w 15 minut. I teraz tak naprawdę strona internetowa jest martwym tworem i należy ją wypozycjonować. I do tego służą te dwa narzędzia. Jedno z tych narzędzi już poznałeś, czyli narzędzie wbox.pl, które służyło do generowania wpisów na social media. Natomiast to jest kolejna strona gravitywrite.com. Tak jak mówię, linki do wszystkich narzędzi w opisie tego filmu, za darmo zupełnie. I to narzędzie tutaj między innymi właśnie GravityWrite czy wbox.pl napisze Ci wpisy na bloga. Pamiętaj, że wcześniej pokazywałem, jak wygenerować pomysły na treści dzięki czatu GPT oraz narzędziu Answer the Public. I oczywiście pokazałem, jak tworzyć treści na social media, pokazałem, jak tworzyć filmy. A tutaj, mając te pomysły, możesz także zacząć tworzyć właśnie wpisy na blog. Wklejamy właśnie w tym miejscu nazwę, tytuł na nasz wpis na blogu, który bierzesz właśnie jeden z tych 40 pomysłów. I tutaj wybierając na stronie GravityWrite, powiedzmy zakładkę Blog Outline, ta strona GravityWrite napisze Ci konspekt tego wpisu. I mając taki konspekt wpisu, który jest dobrze pod kątem SEO zrobiony, są tam nagłówki H2, H3, spis treści, FAQ, najważniejsze rzeczy, wybieramy inne. Wybieramy inne tutaj narzędzie z GravityWrite, na przykład właśnie Blog Content, tak? I to narzędzie GravityWrite napisze Ci wpisy szybko i za darmo przede wszystkim, tak? I takie właśnie wpisy możesz zaplanować na swojej stronie internetowej nawet na miesiąc do przodu. Dzięki temu pozycjonować swoją stronę internetową, bądź też zarabiać na tym pieniądze, czyli pozycjonować za gruby hajs strony Twoich klientów.
Odkryj.
Także do tej pory poznałeś tak naprawdę tylko mały wycinek, co możesz zrobić z AI w Twojej firmie, bądź też jak zacząć na tym zarabiać. A teraz już zapraszam Cię na mój kurs, na mój pełny kurs AI dla biznesu, gdzie znajdziesz wszystkie polecane przeze mnie narzędzia, nie tylko te, które poznałeś w tym wideo, znajdziesz tam kilkadziesiąt różnych, między innymi właśnie darmowych narzędzi AI, które pozwolą Ci wdrożyć AI w Twojej firmie, ale także na tym krok po kroku zacząć zarabiać, tak? Link do kursu oczywiście w opisie tego filmu. Dla kogo jest ten kurs? Dla osób, które chcą zarabiać dzięki AI, dla osób, które są właścicielami małych i średnich firm, dla solo przedsiębiorców, freelancerów, dla twórców stron internetowych, którzy chcą zautomatyzować, swoje nudne i żmudne codzienne zadania. Dla osób, które chcą, ale nie wiedzą, jak wdrożyć AI w swojej firmie. Także Tego wszystkiego nauczę Cię w tym kursie krok po kroku. Niech AI pracuje, a Ty żyj, tak? Zacznij prowadzić swoją firmę na autopilocie. Link do mojego kursu, tak jak powiedziałem, w opisie tego filmu. Jeśli ten materiał podobał się, daj łapkę w górę. Do zobaczenia po drugiej stronie panelu kursanta. Kliknij teraz w opisie filmu w ten link i zobacz, co dla Ciebie przygotowałem. Cześć!